Cześć, witam Cię serdecznie. Wszyscy doświadczyliśmy pewnych potknięć w swoim dietetycznym życiu. Wszyscy w pewnym momencie mieliśmy ochotę porzucić naszą dietetyczną ścieżkę na rzecz mniejszego ruchu, jedzenia więcej i mniej zdrowo. Ale to, co odróżnia tych, którym udało się wrócić na właściwe tory i utrzymać dietę, to w pewnym sensie taka zdolność do niedopuszczania do tego, aby wpadka w kilku posiłkach, czy też <laughs> w kilku dniach przerodziła się w tygodnie lub miesiące niekontrolowanego jedzenia i picia. Jak więc wrócić na właściwe tory, gdy zdarzy Ci się potknąć? No i właśnie o tym będzie to wideo, w którym opowiem Ci o pięciu prostych krokach, które należy podjąć następnym razem, gdy popełnisz błąd, aby nie tylko wrócić na właściwe tory, ale także wyciągnąć wnioski z zaistniałej sytuacji, aby tak naprawdę nigdy więcej nie popełnić tego samego błędu. Gotowa? <laughs> No to zaczynamy. Pamiętaj, że jesteś tylko i wyłącznie człowiekiem. I naturalne jest, że zdarzają się wpadki w każdym dążeniu do poprawy nawyków żywieniowych i utraty wagi. Ale w dni, w których się przejadasz, najgorsze, co możesz zrobić, to poddać się i dalej się objadać. Zamiast tego pamiętaj, że konsekwencja zawsze pokonuje doskonałość, a błędy są częścią każdego procesu. Dlatego jeśli zboczysz z kursu i gdy dotrze do ciebie, że zaliczyłaś wpadkę, weź głęboki wdech przez nos, trwający cztery sekundy. Następnie przytrzymaj go przez kolejne cztery sekundy i po tym czasie zacznij wydychać zgromadzone powietrze przez następne cztery sekundy. Po tym wstrzymaj, wytrzymaj bez powietrza cztery sekundy i znowu nabierz powietrze i zacznij od nowa. Taki cykl powtórz cztery razy. Dlaczego? Bo ta technika oddechowa używana przez Navy SEALs pozwoli Ci na szybkie przywrócenie do normalnego rytmu e, oddechu oraz aktywację e, współczulnego układu nerwowego odpowiedzialnego między innymi za relaks organizmu. Taki wzorzec oddechowy da Ci w pewnym sensie uczucie spokoju i zrelaksowania oraz jednocześnie pomoże Ci wprawić się w dobry nastrój, czyli taki, w jakim chcesz się znaleźć, gdy próbujesz uczyć się na błędach. No i e, krokiem drugim e, jest to, aby potwierdzić tę wpadkę i to, co się stało.
Bo nie wiem, czy wiesz, ale jednym ze sposobów radzenia sobie w, w takich chwilach jest bycie szczerym wobec siebie. I, I pomimo, iż wewnętrzna integralność może być początkowo nieprzyjemna i zniechęcająca i często prowadzi do zaprzeczeń, to aby odnieść sukces w swojej podróży, musisz być odpowiedzialna za swoje e, czyny, no i to nawet te niemiłe. A w kolejnym kroku, e, zresztą chyba można powiedzieć najtrudniejszym, jest e, po prostu zwyczajne wybaczenie sobie. Bo jednym z najpotężniejszych sposobów na uwolnienie napięcia i gniewu oraz na zmianę nastroju jest praktyka przebaczania. Zaakceptuj to, co się stało i porzuć poczucie winy, bo udowodniono, że e, po prostu poczucie winy wsparte przez spiralę negatywnych emocji popycha cię do jeszcze większej przysłowiowej miski chipsów. Dlatego najlepszą rzeczą, jaką możesz zrobić, to zostawić to tak naprawdę za sobą, w przeszłości i skupić się na posuwaniu się naprzód. Bo to potknięcie nie definiuje ciebie w żaden sposób, ani nie przekreśla dalszego postępu, na który tak ciężko pracowałaś, no i nadal pracujesz. Dlatego odpuść sobie i przejdź do kroku czwartego. I ułatw sobie powrót na właściwe tory. I w tym kroku zadaj sobie pytanie, czy twój następny posiłek jest zaplanowany i czy jest już przygotowany. Bo jeśli nie, to kolejnym twoim priorytetem jest zdobycie zdrowej żywności i przygotowanie kolejnego posiłku. Bo jeden posiłek lub dzień przejadania się nie będzie miał dużego wpływu na postępy. I więcej o tym napisałem w dłuższym artykule na blogu, do którego link znajdziesz w opisie tego wideo. Wiedz, że tydzień lub miesiąc objadania się z pewnością może Cię cofnąć do punktu wyjścia. Dlatego zamiast płakać w poduszkę i mówić sobie, nie wiem, zacznę od jutra, zacznij jeść produkty o dużej zawartości składników odżywczych już w kolejnym posiłku. Po prostu wróć na właściwe tory najszybciej jak to możliwe, a poczujesz się dobrze e, i poczujesz, że po prostu taką dumę z siebie, że to zrobiłaś. A w piątym, ostatnim kroku postaraj się zwyczajnie wyciągnąć wnioski. Bo jedną z najlepszych rzeczy, którą możesz zrobić dla siebie po wpadce, jest nauczenie się mm, na tej wpadce pewnych rzeczy, aby nie popełnić dwa razy tego samego błędu. Ucz się na podstawie swojego doświadczenia. I jeśli nie wiesz, co spowodowało, że wypadłaś z dietetycznej rutyny, to prawdopodobnie zareagujesz w ten sam sposób, gdy pojawi się podobna sytuacja. Dlatego spisz listę sytuacji, które powodują przejadanie się i zaplanuj alternatywę dla każdego z nich. No i na przykład, jeśli Twoim potknięciem są imprezy, to zjedz wcześniej sycący posiłek, aby utrzymać imprezowy apetyt w ryzach. Jasne? <laughs> No i jak sama widzisz, najważniejsze jest to, abyś nie próbowała nadrabiać potknięcia karzącym siebie reżimem dietetycznym czy też treningowym, bo to tylko tak naprawdę pogorszy sprawę i wyrobi w tobie niewłaściwy związek z jedzeniem. Zdaj sobie sprawę z tego, że utrata masy ciała wymaga zmniejszenia kalorii w czasie, ale nie ma znaczenia, jaki dokładnie jest to okres, bo dieta to droga pełna zakrętów, dlatego to niemalże pewne, że będziesz miała dobre i złe dni, a poślizgnięcie się od czasu do czasu nie jest tak wielkim problemem, bo zawsze możesz przecież to nadrobić w kolejnym tygodniu lub przy następnym posiłku. No i jeśli popełnisz błąd, zapomnij o tym i skoncentruj się na tym, jaki jest Twój następny pozytywny krok. Bo nie chodzi o to, ile razy upadasz, ale raczej o to, jak szybko się podnosisz. No, to tyle ode mnie i jeśli pomogłem Ci w jakiś sposób, to pamiętaj, że aby uzyskać najlepsze treści dotyczące odchudzania i zapobiegania odzyskiwaniu wagi, upewnij się, że subskrybujesz mój kanał na YouTube. No i oczywiście e, daj proszę znać w komentarzu pod tym filmem, co Ty robisz, aby wrócić na właściwe tory e, po wpadce. Ok? No, to wszystko ode mnie. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego wideo. No i do zobaczenia przy następnej okazji. Trzymaj się. Cześć.